Radio CKPiDE.
Witam Państwa, Danuta Stefanko. Gościem dzisiejszego programu jest Wiktoria Szewczenko, prezes Polskiego Stowarzyszenia Kulturalno-Oświatowego imienia Juliana Lublińskiego, dyrektor Szkoły Sobotnio-Niedzielnej imienia Jadwigi Jakubowskiej z Zwiahlu, zaangażowana w pomoc wojskowym i cywilom w obliczu wojny. Pozostańcie z nami.
Prawie 2 lata pełnoskalowej wojny na Ukrainie. Jak się zmieniło, jak obecnie wygląda sytuacja w Zwiahlu i w obwodzie?
Wiesz co, sytuacja w Zwiahlu i w obwodzie, no może za cały obwód nie powiem, sytuacja w Zwiahlu, tak, bardziej mogę tu powiedzieć więcej. Nic się nie zmieniło, powiedzmy, od czasu, jak się rozpoczęła pełnoskalowa wojna, ponieważ ludzie tak samo, chwała Bogu, starają się pomagać, wspierać. Jeżeli chodzi o to, to jakby robimy to samo, działamy, wspieramy naszych żołnierzy, naszych bliskich, którzy są na wschodzie. Jeżeli mówić o bardziej takim stanie może psychologicznym ludzi, to jest jakby, można powiedzieć, z jednej strony jest przyzwyczajenie. Przyzwyczajenie, czyli jeżeli coś leci, a chwała Bogu, ostatnio nasze miasto nie bombardują, ale dużo leci przez niego. Ludzie się przyzwyczajają, mniej biegną do schronów, ktoś nawet dalej sobie śpi w łóżeczku, wierząc, że nic się nie stanie. No i tak nie tylko chyba w Zwiahlu, bo dlatego dużo, o wiele więcej ludzi zaczęło ginąć, prawda? Bo po prostu nie reagują, bo się zmęczyli. Więc z jednej strony niby tutaj bardziej są spokojni, a leci to na pewno nie do nas. Natomiast z drugiej strony ludzie są cholernie zmęczeni. A widać to nawet po dzieciach w naszej szkółce, bo jak proponujesz im na początek roku, że zaczynamy działać, kółko wolontariuszy, prawda? No i wczoraj mi się zgłosiło 3 osoby z prawie 40.
No niestety ten poziom świadomości gdzieś tam zanika.
Wiesz, mi się wydaje, że ludzie normalnie są cholernie zmęczeni i najlepszym rozwiązaniem dla nich jest to położyć się w domu gdzieś, gdzie jest ciepło, spokojnie, gdzie nikt nie zadaje pytań, nie każe, co trzeba zrobić, czyli w takiej skorupie, nie? Być, żeby chociażby troszeczkę wyluzować. Ale to tak samo ze mną, bo jak pojechałam na kilka dni do Polski z córką, chciało mi się działać. Jechałam z Polski i myślałam, że zrobię, nie wiem, ponad 20 różnych projektów. Dużo projektów różnych zrealizuję, bo byłam tak napalona, tak mi się chciało, że zrobię to, a to, a to. Miałam siły, miałam chęć. Po powrocie do domu starczyło mnie na 3 dni.
I dalej po prostu miałam to samo, co mają nasze dzieci, co mają ludzie, że po prostu uciec gdzieś, gdzie czujesz się bezpiecznie i spokojniej.
Taka apatia i totalny brak jakiejś motywacji.
Tak. I takie zmęczenie, prawda? Przez zmęczenie to oczywiście brak motywacji i w ogóle <laughs> brak sił witalnych, powiedzmy.
Ale jednak mimo wszystko nadal prowadzisz działalność, nadal ta pomoc humanitarna gdzieś tam jest organizowana, więc co ciebie motywuje, co ci daje jednak może mniej sił niż wcześniej, ale jednak kontynuujesz działalność?
Wizyty do naszych chłopaków, kiedy jeździmy z księdzem Tomaszem, albo kiedy do nas przyjeżdżają, albo kiedy jeździmy do szpitali. Kiedy wyjeżdżasz na przykład na wschód i widzisz, co tam się dzieje, jak oni tam sobie radzą, to szczerze mówiąc, jakby nie było ciężko, po prostu działasz, bo rozumiesz, że to wsparcie jest potrzebne, a może nawet bardziej potrzebne niż na początku. Bo początek pełnoskalowej wojny wszyscy działali, prawda? Mieliśmy dużo pomocy z Polski, z Zachodu. Ludzie ostatnie oddawali, bo wszyscy wierzyli, że jak to zrobią, to wojna szybko się skończy. Ja też w to wierzyłam i też miałam nadzieję, ale im dalej, tym bardziej rozumiem, że pierwsze, wojna tak szybko się nie skończy. Drugie, już o wiele mniej mamy pomocy, ponieważ ktoś, kto nam pomagał, też albo się ludzie zmęczyli, albo nie mają już po prostu możliwości, albo też się przyzwyczaili, albo się rozczarowali. Też słyszałam dużo o rozczarowaniu, więc pomocy mamy o wiele mniej. Działamy teraz głównie wspierając osoby polskiego pochodzenia oraz żołnierzy, czyli nie pomagamy już matkom samotnym czy uchodźcom. Dajemy radę, gdzie możemy. Wiesz, teraz jest pomoc jeszcze bardziej potrzebna, powiem dlaczego. Bo jej jest mało, bo ona jest wciąż potrzebna i bo chłopaki walczą i dużo ginie. I żeby jakoś pomóc im, żeby ich podtrzymać, żeby rozumieli, że mają za sobą kogoś, przed kim warto stać przed, prawda, i bronić. No to ta pomoc jeszcze bardziej teraz jest aktualna.
No właśnie, kiedy ty walczysz i myślisz, że walczysz jakby w imieniu całego narodu, bronisz całego państwa, to chce się wiedzieć, że masz tam w takim spokojnym, cywilnym życiu jakieś wsparcie i jakąś ostoję.
Bardzo, bardzo dokładnie. Powiedzmy, kiedy tu wracają, widzę, że ich podtrzymują, że nie krytykują. A weź sobie wyobraź, jak faceci, którzy unikają mobilizacji, tak? Idzie sobie rano na kawkę, wieczorem na piwko, a później siedzi i bardzo się wymądrza. Jakby on zrobił i że jak źle tam toczy się na przykład, nie wiem, że tam coś nie tak zrobili nasi wojskowi, a tam jeszcze coś, wiesz, po prostu no, jesteś załamany, kiedy przychodzisz i słyszysz takie rzeczy od kogoś, kto by mógł walczyć obok ciebie i wspierać i walczyć za naród, walczyć za niepodległość, o niepodległość, prawda, i za ojczyznę, albo za ziemię, gdzie się urodziłeś, prawda, bo niektórzy mają dwie ojczyzny, tak jak ja na przykład. Gdzieś się urodziłam, gdzieś jest moja historyczna ojczyzna, gdzie jest moje serce, ale jak jesteśmy tutaj, to musimy bronić, musimy wspierać żołnierzy.
I bardzo ważne jest pamiętać, że tak naprawdę nie trzeba jakichś specjalnych, nie wiadomo jakich zasobów, żeby jakoś wspierać. Ostatnio poznałam taką panią Swietłanę, która ma 75 lat, codziennie o 5 rano wstaje, gotuje jakieś pierogi, coś, co można transportować na wschód i to jedzenie jest przekazywane właśnie dla żołnierzy. Tak samo na przykład, i o tym też już się zapomina, czasami nie opublikować jakichś zdjęć albo nie udostępniać głupich narracji na Facebooku czy w innych sieciach społecznościowych, to też już jest część tej walki o niepodległość.
Tak, wiesz, i ta pani Swietłana, którą poznałeś, też mamy takie panie, na przykład u nas tutaj, gdzie się znajduje biuro, mamy na parterze kobiety, które robią te siatki. I właśnie są tam i młode, i starsze panie. I ona ma później co opowiedzieć swoim wnukom, prawda, że ona walczyła. Natomiast dużo mamy bohaterów, którzy wyjechali, tylko komentują. Właśnie komentują. Można to znaleźć nieraz w Facebooku. Na Facebooku, że są komentarze, jak musimy robić, co musimy robić, kto jest zdrajcą, kto nie jest zdrajcą. I to troszeczkę załamuje, bo chłopie mógłbyś tutaj walczyć, a nie opowiadać, co i jak robić. Ale powiem ci, że życie trwa. Staramy się przynajmniej w szkole naszej wrócić do normalności. To znaczy, że prowadzimy zajęcia codziennie od poniedziałku do czwartku, od piątku do soboty działamy jak centrum koordynacyjne, gdzie wspieramy, pomagamy. Na przykład jutro mamy blisko 14 różnych przesyłek zrobić dla naszych żołnierzy.
No i to nas trzyma.
Właśnie ta wojna oprócz tych takich bolesnych stron ma też piękne historie ludzi, którzy są ofiarni i potrafią wykazać serdeczność i z czegoś zrezygnować, żeby pomóc innym.
Dużo takich ludzi mamy, chwała Bogu, że ich jest dużo. Sorry, że to zrobię takie porównanie, ale opowiada, jakie są ceny, za ile kupują tam kiełbasę, papierosy czy coś na wschodzie. To zadaję pytanie, ludzie, którzy tam pozostali w tych strefach przyfrontowych, nie wiem, jak to dobrze powiedzieć. Oni po co tam zostali w ogóle? Żeby zarabiać, prawda? A tutaj kobieta, która żyje na jedną emeryturę, ona ostatnie ściąga, nie? Odda ostatnią białą pościel, żeby tutaj coś zrobić dla żołnierzy, jakieś siatki, prawda? I to jest nawet taka różnica między Ukraińcami, bo i tam Ukraińcy, i tu Ukraińcy, albo między obywatelami Ukrainy, bo nie każdy jest Ukraińcem, prawda? Więc różnica ta między obywatelami, jak to wygląda. Ktoś zarabia, a ktoś oddaje ostatnio. Przy czym ostatnio oddają ci, którzy walczą o to, żeby tu nie przyszedł wróg. Tamci, którzy są tak blisko okupacji, przepraszam, to nie wiem, czym się kierują. Szkoda, że dla jednych wojna to bieda, dla drugich to jest wzbogacenie się.
Niestety wojna zawsze otwiera oblicza prawdziwe ludzi. Jeszcze mówiąc właśnie o ludziach, pamiętam, na początku wojny rozmawiałyśmy i w zasadzie wszędzie to była taka tendencja, że ludzie wyjeżdżali do Polski, teraz już zaczęli wracać. Jak z tym wygląda sytuacja?
Ludzie wracają, może powiedzmy nie tak dużo, prawda? Niektórzy, powiem szczerze, też wyjeżdżają. Ktoś wraca, ktoś wyjeżdża, ale mniej nie wyjeżdża, tak parę osób powiedzmy. Młodzież zostaje, starsi wracają. Powiedzmy, nasze miasto to bardziej jeszcze jest bezpieczne. Ja mówię, że przelatało nieraz, ale chwała Bogu, no narzekać nie mamy na co, prawda? Więc spokojnie tu wracają. Ktoś wraca i stara się pomagać, wspierać. Ktoś wraca na jakiś czas i rozumie, że nie da rady i wyjeżdża. Powiem też, co zauważyłam, że ludzie, którzy wracają, to jak słyszą sygnał, że jest alarm przeciwlotniczy, To od razu zaczynają szukać schronów po prostu i patrzą na ciebie jak na idiotę, dlaczego się nie chowasz. Natomiast ci, którzy tutaj od początku albo już przez dłuższy czas, to powiedzmy nie reagują już na to.
Ja z kolei mam takie doświadczenie, że jak ja jestem w Polsce i słyszę, że gdzieś jakiś samolot leci, <laughs> to ja od razu myślę, czyj, a później myślę, to trochę inne państwo.
Wiesz, u mnie córka tak, kiedy pojechała na studia, wyjechała, to nieraz do mnie, mama coś leci, mama coś leci. Ja mówię, spokój, jesteś daleko nawet od granicy, nie? Więc spokojnie. Teraz się przyzwyczaiła, jak przyjeżdża tutaj, to tak się przyzwyczaiła, że kiedyś się bała tych alarmów, teraz mówi, mama, to ty mi napiszesz co tam, jak tam, i ja sobie pójdę pod prysznic, nie? I mama ma informować, czy jest zagrożenie, czy nie ma zagrożenia.
Żeby nie kończyć takim może smutnym trochę akcentem, to jednak jak śpiewał Czesław Niemen, ludzi dobrej woli jest więcej. Może nam się wydawać, że nie jest ich więcej, ale jednak spotykając takich cudownych ludzi, którzy chcą coś robić, jednak jest nadzieja, że ten świat jeszcze ma szansę.
Miejmy nadzieję, że skupimy się znów, nie? I nie dlatego, że znów coś odbędzie się, jakaś tragedia, która nas zmotywuje, tylko odwrotnie, żeby tej tragedii nie było, żeby się nic nie wydarzyło już gorszego. Zwracam się do wszystkich nas, którzy walczą, którzy wspierają, którzy potępiają agresję. Musimy, mimo nasze zmęczenie, musimy dalej działać. Nasi żołnierze potrzebują wsparcia. Wdowy naszych bohaterów potrzebują wsparcia. Sieroty potrzebują wsparcia. Wojna się nie kończy i od każdego z nas zależy, czy zmieni się nasze nastawienie, czy zmienimy nasze państwo, czy zmienimy pewne rzeczy w naszym państwie. To nie zależy od kogoś, od sąsiada, od kogoś z innego obwodu. Od każdego z nas zależy, jak my zmienimy i co będzie dalej. Pan Bóg dał nam wolną wolę, prawda? Ale po to, żebyśmy mogli działać, nie czekać, modlić się, ale coś robić. Samej modlitwy nie wystarczy, trzeba coś robić. Modlić się i coś robić po to, żeby zwyciężyć, żeby zmienić ten świat albo chociażby swoje otoczenie zmienić się samemu, a później już zmieniać wszystko, co widzisz dookoła.
Radio CKPiDE.
Pamiętajmy o wrażliwości na bliźnich. Tylko wspierając się nawzajem możemy dojść do wspólnego celu. Dziękuję, że byliście z nami. Do usłyszenia.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023. Projekt Polskie Media na Ukrainie 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.